Trafić trafił, ale ja bez kryski już.
<laughs> Chyba mało pasków, no.
No. <laughs> A ciebie wziął ile? pięćdziesiąt sześć. Nie, troszkę trzeba się odrodzić kaindzi, bo to się robi niepokojące. Ania, zrobili nam taką strzelnicę i normalnie widzisz, co się robi.
Mm.
Jak dzieci.
<laughs> Ja muszę was jakoś najpierw zapalić.
Ja nie wiem, gdzie jest Piochu, ale pewnie się skrada. Cześć. <laughs>
Patrz!
Aaaa! A, ściął nas, kurwa, ściął nas.
Pierdolony rzecz mowy.
<laughs>
Ja sam z tego takie klipy porobię, że będzie koniec.
<laughs>